Hej, cześć, siemanko, z tej strony tak i witam was <laughs> w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft Multiplayer i to już jest drugi odcinek bodajże z Minecrafta Multiplayer na ogólnie na wyspach. No i jesteśmy na serwerze Skyblock i mamy portal do Netheru.
Dobra, nie wchodź na razie. W ogóle oprowadziłem was po wyspie.
Tak, mamy bardzo...
Tu w ogóle jest hala skokobigi sami cała, którą ja budowałem. Ta jest pusta przestrzeń, farma arbuzów.
Ale poczekaj, ale ja zrobię Optifine'a, czekaj. Aż sobie no zrobię screena. Ale fajnego screena sobie zrobię. O.
Tu jest pole arbuzów, no i będziemy szli do Netheru, chodź.
Tak, ale tylko zbiorę no arbuz, spoko, a więc no poczekaj, no ale tylko.
Ale zrób 4 TT. A to ma na piersi jak silne ryby.
Co ja zrobiłem takie... Ej, a Filip, a pamiętasz?
Też czyli
Prześcieradło.
on ma hamulec, on ma ryj jak hamulec do żuka.
Jezus. Okej.
Dobra, masz. Tą srakę.
Powiedz mi na tym odcinku, co myślisz o H8. Tylko tak, no, kulturalnie, że na przykład, nie wiem, no oprócz CH albo takiego czegoś.
Dobra, powiem jedno. Jest debil patologicznego domu, to się rzucałem kapciami.
<laughs> Aha, rozumiem.
Nie wiem, jak wy myślicie.
Więc napiszcie nam w komentarzach, nie wiem, ja tylko tak po prostu.
To jest po prostu dzieciak, co ma 9 lat i
Po prostu mają po prostu sprzeczkę, bardzo poważną sprzeczkę, a więc od razu mówię, a więc napiszcie w komentarzach coś tam. Żeby kogo wspieracie? Ja się nie liczę. Kogo?
trzeba go ukurwić.
Opikusa? Wiesz, że ja to nagrywam.
Dobrze.
No dobra, no to spoko, no to dobra, no. Okej, no. 12 ziaren kakaowych. No, o nie. Okej, już nic. Nie, tylko tutaj coś musiałem zrobić. A, zaschło mi w gardle. Ja no.
Zaspał.
<laughs> A bo w tym, no, zaschło w prześcieradle.
A więc tak. To jest ogólnie... To nie jest moja wyspa, ale to jest wyspa...
Dobra, daj te 2 kilofy, bo idę na dół.
To ja miałem zarobić 2 kilofy.
No.
To 2 dla ciebie? Czy jak?
No. I dwa dla siebie.
Ale ja nie chcę 2 kilofów, ja mogę mieć nawet jeden. A jeszcze mamy taki zwiastun no, serii z Damiankiem, no i z Kakasim, ale to już kiedy indziej. A
To jest seria 2 zamki, tak?
no dobra, no tak, to będzie seria 2 zamki zwiastun, oczywiście, że będzie zwiastun.
I po prostu <clears throat> ja z Damiankiem będziemy cisnąć Westelaka i Kasiego.
Ciekawe, jaka to będzie walka.
Będzie.
Pewnie będzie taka, że no powiedz Fikus, no co o tym myślisz, jaka będzie walka? No szczerze.
Po prostu reguły będą takie. Godzina 2 godziny na kopanie surowców i cały dzień, nie no, 2 dni na zrobienie zamku.
Ale tam przecież cały dzień, cały tydzień no mamy się przygotowywać. Cały tydzień mamy.
Albo tydzień.
No to co właśnie cały tydzień. A więc w każdej chwili chyba można zbierać surowcem. Nie wiem, ja.
Ale pamiętaj, X-ray jest zabroniony.
No wiem, dlatego, ale na 1.7.2 to jeszcze nie ma X-raya.
Ale my gramy na 1.6.4, czy na starszych wersjach.
Na 1.6.4, ale wiesz, że no X-ray no jest na 1.6.6, nie ma na 1.6.4.
Na 1.6.2 jest?
No prawdopodobnie tak. No przecież, a no my mleko mieliśmy na 1.6.2, no i tam diaksy mieliśmy, pamiętasz wtedy?
Dobrze, ale my nie będziemy mieć X-raya po prostu.
Nie, po prostu nie, no ja też nie będę miał.
Ja nie będę miał. Z Damianem.
A powiedz, co myślisz, co będzie Kasipsu robił na tym.
Nie no, po prostu on się trochę nie nadaje do nagrywania, bo się wrzyna słowo.
No i co jeszcze? No to powiedz wszystko, no widzą, no powiedz.
Chodzi.
No powiedz to, no jak chcesz.
Chodzi łeb jest.
No dobra, no spoko, no. I ja mówię tylko, no, żebyś powiedział, no, widzą całą prawdę, no co nie myślisz. Ja po prostu tylko pytam.
A.
6 minut ja już zbieram kokobinsy, po prostu 6 minut już zbieram kokobinsy.
Dobra, daj te dwa żelazne kilofy.
No, ale ja mam tylko jeden. Ale po co ci jak ci aż dwa? Przecież, no, po co ci aż dwa?
To daj jeden.
Na szczęście, no, że mam rozbroję. No może nie aż taką pro, ale jak widzicie, mam tutaj żelazny hełm.
To daj jeden.
O Jezus, poczekaj tylko tutaj jeszcze. O, pełnię kakasi to kokobiensem.
Co, nauczyłeś się? Naprawdę?
Tak.
Wracamy za chwilę. Okej, już jesteśmy.
Dobra, daj ten kilo. Daj kilo.
Tylko tutaj sprzedam, spoko.
Daj kilo.
No tylko tutaj sprzedam.
Ale przelejesz.
No, kokobiensy. Lagi są na tym serwerze, ponieważ widzicie na moim ekranie. I patrzcie, ile jest pod nami. Bardzo dużo, naprawdę. Na wyspach jest bardzo dużo. Szczególnie chyba, że generator wysp już nie wyrabia.
Dobrze, posłuchaj, zrobimy automatyczny generator kobla.
Co to było? Kto pisze dwa, to sukinę. Jacy ludzie muszą być debilami, żeby takie coś pisać. No zobacz, co mi na czacie, a no co taki no gościu napisał. Kto napisze dwa,
No co?
to zaraz wracamy do was znowu przy...
Sukni.
No tak, no tam, no wiesz, co tam pisze, naprawdę debile są po prostu sami niewychowani po prostu. Sami niewychowani. Dobra, zbieram na kolejny, zbierać na kolejnego, zbierać na kolejnego diaksa.
Daj ten kilo. Dobra, już se sam zrobię.
Czy, ale zbierać na kolejnego diaksa, czy jak? A, zbierać na kolejnego... Serio? Serio? Wyc?
No gdzie to żelazo? Wszystko zabiję.
What? No ja mam przy sobie 25. Ty, ale wytyfy. A mogę cię czymś ale zaskoczę cię czymś na wyspie. No patrz, co mam w ręku.
Po co ty to gówno kupowałeś?
No co no, tak sobie kupiłem. Oj, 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 oj. No nie zabijaj tego czegoś, to jest nasze zwierzę. Nie, nie atakuj. Nie atakuj go. Pajączku, nie! No nie zabijaj go, to będzie nasze zwierzę. No nie.
Jezu, jaki ty jesteś... Musiał... Ile to kosztowało?
No to tysiaka. A co?
Chyba cię coś... 1000 na jakiegoś głupiego pająka zmarnowałeś?
I co?
Nie mam słów dla ciebie, wiesz.
No co no, zwierzę się, o co ci chodzi? Nie drabinki, co ja miałem robić?
Zabiję tego.
Nie, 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 nie zabijaj. No nie zabijaj, no bo cię lawą zaleje.
Dupę ma jak worek do odkurzacza.
<laughs> No nie weź go nie zabijaj.
Patrzy się jak to.
<laughs> Weź go nie zabijaj.
Chodź tu.
Weź go nie zabijaj. <laughs> Jezu.
Dobra, wykąp się w źródeł.
Czekaj, dawaj. Ej, patrz! Ej, patrz! Ej, patrz! Patrz, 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 patrz! Nie, nie! Nie ruszaj go! Nie ruszaj go! Patrz! Patrz, patrz! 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 Pu, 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 pu.
Uważaj!
Zaraz mu zrobię płotki, ty. No, pilnuj go! Żeby nie wyszedł, ty. Ale go urządzę. Odsuń się. Czekaj. Zrobimy tak, zrobimy tak. Tylko żeby Spider się nie taczał. A, on może stąd wyjść? Nawet może, ale... Dobra, zaraz, zaraz zrobimy. Zaraz, zaraz zrobimy.
Zwierzątko.
<laughs> Zrobię takie zwierzątka, takie. Ale wiesz, że w nocy no, będzie agresywny.
Tu muszą być drzwi, żebyśmy mogli do niego wchodzić mu jedzenie.
<laughs> Albo go umurujemy.
Nie, nie! Tu drzwi będą.
No to nie no. Okej. A wiesz, no ile to się już nagrywa? No zaraz ci powiem, ile to już się nagrywam.
No zrób tu drzwi.
Okej, już, już, już. O, nie mam tyle drewienka. Ups. Upsik, nie mam tyle drewienka. Trzeba będzie zaraz kupić tu drzwi. Dobra, to zrobię tak. Łyk, łyk.
Ja mam 30.
Łyk, łyk, łyka.
No nie tak!
Fajnie.
Szlag by cię.
No.
O, ja.
Kurde! Jezu, głupi jesteś naprawdę.
Co? No uuu, ja.
Jest, ogarnij się! Ogarnij Dawid.
3, 2, 1.
Mam cię usunąć.
Dobra. Dobra, co mnie to? No, jeszcze raz? Chcesz jeszcze?
Jest, ogar się.
Albo pajączka podpalimy. A nie, to zginie, nie, to nie. Albo pajączka podpalimy. <laughs> Gdzie może być bidulek?
Niegrzeczny fermer.
A czym... Ty, ale dupą ty rynna, widzisz to? Ty, albo tego. Albo tego. Ty, to pet party, pet party.
Patrz, patrz, patrz! Kurde. Uważaj, ty kurde!
Ty stary dziadzie, ty.
Mam go rąbnąć, żeby wypadł już. Sky.
Widziałeś to? Jezu. 13 minut, zara idziemy do DTR-u.
Dawaj tego kilofa w końcu, bo się nie doczekam.
<laughs> Ale to było takie dobre. Uj, ja, takie fajne.
Sky.
<laughs> Skyfall. Skyfall. O. Odkręcają minika. O. Wytyfy. Co to się za neter wylogował?
O chuj. Ładnie.
No, lawa kapie. Chyba się ktoś zestrał, widzisz, kapie. Super stretch!
Zaraz to rozkopę.
Nie! <laughs> Kap, kap.
Kap, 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 kap.
O, już nie kapie. O, wżeraczowski tytan. Dobra, chodź. Chodź gdzieś tu.
Gdzie była ta naturalna jaskinia?
No. Chodź gdzieś. Tylko żeby gdzieś tam było. A ja nie mam waya. O, restart serwa za 20.
Wychodź, bo ci itemy skasuję.
Serio?
A więc a może no dobra. A więc zakończymy ten odcinek. Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie. Dzisiaj ze mną był.
Pięknie.
I trzymajcie się i do zobaczenia.